Cześć, witajcie! Dzisiaj będzie nietypowy odcinek, krótki, także wytrzymiecie na pewno do końca. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować nowe wcielenie mojego bączka. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, oglądajcie dalszą część odcinka. Pozdrawiam, Adam, Malarz Bizantyjski. Nie, moi drodzy, nie chodzi o najstarszą zabawkę na świecie. Nie tego bączka chciałem Wam pokazać. Chodziło mi o moją ciężarówkę, czyli taki malutki wozik, który często widzieliście gdzieś tam, przejawiał się w moich filmach. Nabrał troszeczkę nowego wyglądu. Także zobaczycie za chwilę pełną prezentację. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do zobaczenia. Cześć. Jeruno, jak to fyrlo. Fajna zabawka. O. A teraz dzieci tylko telefony. Jak to fyrlo. Jeżyna. Rewelacja.